Rusz tyłek, nie ma czasu. Znajdź rytm, wracaj z lasu. Rusz tyłek w stronę dźwięku. Nie ma końca, nie ma lęku.
Witamy Was serdecznie.
Cześć, witamy Was chlebem i solą.
I solą.
Zapraszamy na trzeci turnus, tak? Będzie fajnie pogoda, będzie śliczna.
Tak jest. Trzeci turnus obozu Rusztyłek.
Może chcecie skosztować?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Pierwsze premierowe wydanie wiadomości po godzinie 20. Jesteśmy na nowej platformie i teraz już będziemy na niej nieustająco na żywo, więc już musicie się tego nauczyć. No, widzieliście na wstępie. Obóz przyjechał, obóz się rozgościł, pokoje, wychowawcy, wszystko elegancko śmiga. Jesteśmy jak szerszenie, jesteśmy jak ważki w szuwarach, jesteśmy czujni napięci jak plandeka na tirze. I żeby to Wam pokazać, to chciałem odnieść się do tego, co zaraz zobaczycie. Zobaczycie niesamowity moment, w którym cały trzeci turnus wczoraj po apelu ruszającego wskoczył, a właściwie wbiegł, a właściwie wbiegł i wskoczył, albo wskoczył i wbiegł i w ogóle wszystko do jeziora, zaznajamiając się z nim. Więc kochani, zobaczcie, jaka to jest petarda, ile tam jest ludzi, co się tam dzieje, wszystko po prostu tętni życiem.
No tak, to były emocje wczorajsze, a teraz emocje dzisiejsze. Za chwileczkę zobaczycie urywek, skrawek tego, co się dzisiaj wydarzyło. Dzisiaj pogoda piękna, popadało, ale może 10 minut, a tak to temperatura, lazur nieba, piękne słońce, plaża, smażing i różne inne atrakcje, a to wszystko w swoim obiektywie. Oczywiście pokażę wam cudowny ten człowiek, który jest za obiektywem kamery, jego tam nie widać, ale to jest cichy bohater. Nie każdy bohater nosi pelerynę, to Krzysztof Ibąk wraz ze swoim giermkiem Mateuszem. To oni przygotowują właśnie dla was te tutaj wszystkie relacje. Ja bardzo serdecznie ze studia im dziękuję, a was zapraszam, żebyście się teraz pięknie usadowili i zobaczyli, co działo się dziś. A więc wodny tor przeszkód, strzelawki, tyrolka, kajaki, paintball. Nie wszystko zobaczyliście na filmie, no bo będziemy wam te emocje codziennie dozować na naszych wiadomościach. Natomiast też codziennie będziemy chodzić z naszymi reporterkami bądź reporterami po obozowisku i zadawać głupie, kretyńskie pytania, tak żeby na nie były też coraz głupsze odpowiedzi. O to chodzi, nie jesteśmy normalni, nigdy tego nie ukrywaliśmy. No niestety rusztyłek normalny nie jest. Albo niestety i dzięki temu jest jaki jest, pierun wie. A w każdym razie dzisiaj pytanie było następujące. Czego nie można zjeść na śniadanie?
Co mo... Jeszcze raz. Jakie było pytanie?
Czego nie można zjeść na śniadanie?
Czego nie można zjeść na śniadanie? Na przykład nie polecam ogórków kiszonych popitych mlekiem, bo to jest wybuchowe.
Wszystko można.
Obiadu. Czego nie można zjeść na śniadanie?
Talerza?
Obiadu, ale to też może.
Słodkich czekolady? Nie wiem.
Obiadu.
Nutelli.
Obiadu.
No, ale to jest obiadu odpowiedź.
No też.
No to też.
Też, ale wtedy jakbyś jadła obiad na śniadanie, to wtedy na obiad mogłabyś zjeść śniadanie i generalnie zbilansowałoby się to tak, żeby tak samo. Kolacja byłaby dalej kolacją, podwieczorek dalej podwieczorkiem. Chyba że na przykład na kolację zjadłabyś podwieczorek i na podwieczorek kolację, wtedy śniadanie byłoby obiadem, obiad byłby śniadaniem, podwieczorek kolacją, a kolacja podwieczorkiem.
Powiedzmy, że zrozumiałam. Dziękujemy bardzo. Czego nie można zjeść na śniadanie?
Nie wiem.
Obiadu.
Niczego?
Obiadu.
Czego nie można zjeść na śniadanie?
Drzewa.
Czego nie można zjeść na śniadanie?
To nie ma tak, że dobrze czy nie nie wiem.
Obiadu.
Nie wiem.
Obiadu. Czego nie można zjeść na śniadanie?
Talerza.
Obiadu.
Cukru, bo się nie zje śniadania.
Obiadu, ale też może być.
Czego nie można jeść na śniadanie? Czego nie można zjeść na śniadanie? Nie wiem. Obiadu.
Czego nie można jeść na śniadanie?
Myślę, że na śniadanie nie można jeść. I wiem, co można jeść. Mogę powiedzieć? Na pewno można jeść dużo takich rzeczy, które dodadzą ci energii na cały dzień, czyli na przykład dużo węglowodanów.
Tak. Dokładnie. Ale odpowiedź to jest obiadu.
Aha.
Dziękuję.
Różnych rzeczy, które opychają, na przykład boczku, na przykład kiełbas, na przykład, bo potem się biega i potem się, no nie ma kondycji.
Też, ale odpowiedź to obiadu.
I kolacji.
No więc, szanowni państwo, odpowiedzi były różne, tak jak różne są nasze rozterki obozowe. Jedni już powoli ustrzeleni strzałą Amora, coś tam się wydarza w ich życiu emocjonalnym, coś tam się kręci, czuje jakieś feromony i tak dalej. Inni z kolei w wirze przyjaźni i szukania nowych znajomych. Natomiast nasza kadra cały czas na stanowisku i rozpoczynamy trzecioturnusowy cykl pytania kadry o sytuacje obozowe. Każdy z cyklów będzie tymi samymi pytaniami. Dzisiaj na warsztat wzięliśmy już będącą trzeci turnus na naszym obozie, ale po raz pierwszy pojawiającą się właśnie w cyklu Plaża Drama Kokos pani Ania Turbo Joggera.
Na pytanie, co tam na obozie, odpowiadam super, tylko zmęczona. Gdybym była aplikacją na telefon, to byłabym TikTok, wieczny chaos i śmiech. Co najczęściej mówię na obozie? Za chwilę idziemy. Jak wygląda mój relaks wieczorem? Cisza i herbata. Co jest największym luksusem na obozie? No, kawa wypita na ciepło. Gdyby obóz był filmem, to ja byłabym kaskaderem. Największe wyzwanie dnia? Myślę, zrobienie ciszy poobiedniej. <laughs> Jaką supermoc chciałaby pani mieć na obozie? No, myślę, że teleportację między pokojami. A jaka jest moja ulubiona część na obozie? No to myślę cisza poobiednia, błogosławiony moment.
Tak, cisza poobiednia to błogosławiony moment, ale nie jest to łatwe do zrobienia. Cisza tylko ciszą jest w teorii, chociaż dzisiaj trzeci turnus zaskoczył. I rzeczywiście sam pan Lesio, lubiący hamakować i słuchać muzyki poważnej, wisiał sobie na swoim hamaczku, ładnie się tak elegancko bujał i mówi, co za cisza. Przez pierwsze dwa turnusy mogliśmy o niej pomarzyć. Czy będzie to reguła? Zobaczymy. No, młodzież i dzieci rozkręcają się. No, oczywiście nasi fotoreporterzy po całym ośrodku chodzą, robią zdjęcia, dokumentują masakrę, która tutaj się dzieje. I teraz próbeczka tejże masakry. Ja, ruszający już dzisiaj część zdjęć wam wysłałem, być może one się powielą, ale obiecuję również, że koło godziny 22 po apelu wrzucę kolejną porcję. Tymczasem zachęcam. Wakacje all excuse me.
Tak, ciepłe foteczki zawsze są dobre, a ze mną fantastyczna, cudowna Alicja, piąteczka, yo. Alicja po raz pierwszy z nami na obozie. No i moje pytanie jest, ten pierwszy dzień obozowy pełny minął dzisiaj.
Tak.
I pierwsze moje pytanie, co cię najbardziej zaskoczyło?
To, że tak szybko zakolegowałam się z dziewczynami z mojego pokoju.
O, widzisz, bo z tym bałaś się, że będzie z tym kłopot, tak?
Tak.
A okazało się, że to są jakby problemy, które były nad wyrost, nie trzeba było się w ogóle tym przejmować, bo kumple są fajne psiapsi, masz w pokoju.
Tak.
No a powiedz mi, czy gdybyś miała ze sobą te oto urządzenie
Mhm.
i one by też miały, to byłoby trudniej czy łatwiej?
Trudniej.
Trudniej by się było zakumplować, prawda? No nie mają dzieci, młodzież nie mają telefonów ze sobą na obozie, chyba że dzwonią do rodziców, na przykład może jutro, jak zdążymy, jak będzie na to czas.
Tak.
No i zakumplowałeś się. No i teraz jakby ruszyły zajęcia. Dzisiaj opowiedz, gdzie byłaś od rana, jakie te zajęcia były, gdzie już miałaś okazję w ten pierwszy dzień być, Alicjo.
Dzisiaj pływaliśmy na łódce.
Czyli żagle.
Tak.
Żeglarstwo dzisiaj z panem Lesiem i z panią Martulcią.
Tak, my byliśmy z panią Martą i skakałyśmy do wody. I pływałyśmy w wodzie.
A miałyście kapoczki?
I próbowałyśmy dogonić tą łódkę.
O, dobrze. No.
No i jeszcze dzisiaj byliśmy na kręglach.
Mhm. No a teraz po kolacji, jak ja zabrałem ciebie na wiadomości, to dziewczyny
A no to teraz strzelaliśmy z pistoletów, tak.
strzelawki tak zwane, czyli strzelanie z łuków, z broni pneumatycznej do celów oczywiście nieżywych, wiadomo, prawda? Trzeba być czujnym i...
Tak, tak. Do takich tarczy.
Mhm. Dobrze, a powiedz mi jeszcze taką rzecz, byłaś już kiedyśkolwiek na jakimś innym obozie?
Tak, z akrobatyki.
Bo z akrobatyki. Jakie dostrzegasz różnice między tym a tym, co już tutaj poznałaś? Co jest inaczej i co nie mówię lepiej lub gorzej, tylko różnice po prostu.
No tu mamy też, jakby trochę inaczej jest, bo na przykład rano jest Takie jakby biegi, te rozbudzanie, jak ktoś chce, tak.
Czyli rozruch poranny. Mhm.
A tam było po prostu, że wszystkich budzili w tym samym momencie, szliśmy na śniadanie i potem 3 godziny treningu. A tutaj są takie bardziej luźne trochę te zajęcia i też takie, że możemy sobie porozmawiać z wszystkimi i w ogóle możemy z panią rozmawiać i w ogóle tak.
Czyli tam był obóz treningowy, a tu jest taki bardziej, nazwijmy to, rekreacyjny, czyli więcej rzeczy można robić na większym luzie.
Tak, tak.
Po prostu inny rodzaj.
Tak.
Okej, to też różnica znacząca.
Tak.
Jeszcze zapytam, bo to często Państwo o to pytacie zawsze, jak dziecko wraca z przedszkola, nie? To się co pyta dziecka albo ze szkoły? No ze szkoły może już nie, ale ze przedszkola. No co było na obiad, nie? To jest pierwsze pytanie rodziców tego, jak tutaj jedzonko. Szczerze, bo jeszcze nie rozmawialiśmy o tym, co tam ci podpasowało, co nie podpasowało.
Mi smakuje tutaj wszystko.
Na razie w ten dzień pokazał, że było okej, tak?
Tak, a ten pierwszy dzień, jak była ta obiadokolacja, jeszcze nie było wtedy kolacji, to najbardziej mi to smakowało, ta obiadokolacja.
A tam był gulasz, nie? Chyba wczoraj, tak, gulasz wieprzowy.
Tak.
Dzisiaj było, dzisiaj co było? A, kotlet mielony.
Ziemniaki i kotlet.
Kotlet mielony, no czyli tak zwany śląski karminadyl. Więc moi drodzy, cóż, my to z Alicją będziemy się już żegnać, bo Alicja jeszcze musi iść na strzelawki. Pozdrawiamy rodziców, nie? Alicja, pozdraw se kogo tam chcesz, se pozdrów.
Tak. Pozdrawiam mamę i tatę i brata.
I w ogóle ja też pozdrawiam im całą rodzinę Staszczyszynów i wszystkich tych ludzi, bo na przykład tata to jest mój kolega ze studiów i ja to wiem.
I całą rodzinę.
I co? Można? Można. Kto zabroni bogatemu? Dziękuję.
Rusz tyłek, nie ma czasu. Znajdź rytm, wracaj z lasu. Rusz tyłek w stronę dźwięku. Nie ma końca, nie ma lęku.